Dziękuję, że jesteście u nas wśród górali. My tu po góralsku pięknie śpiewamy, a potrzebujemy wojska.
Bardzo dziękuję. No to jest nasze pierwsze przedsięwzięcie realizowane w gminie Jeleśnia, ale mam nadzieję, że nie ostatnie. Cieszę się, że jesteśmy tutaj razem w przededniu Święta Wojska Polskiego, w przededniu rocznicy sto trzeciej Bitwy Warszawskiej. Bitwy, która była dla nas zwycięska i odmieniła losy świata.